Przebacz sobie, wyciągnij wnioski, podejmij szczere postanowienie poprawy i puść wreszcie ten ciężar, który w sobie nosisz. Uwierz w siebie. Wszystko możesz, wszystko jest możliwe. Zamiast wiecznie podcinać sobie skrzydła, rozłóż je i zobacz, jakie są piękne i potężne. A może dzisiaj spróbuj inaczej. Mniej oczekiwań, więcej dobrej woli i bezinteresownej życzliwości. Wystrzegam się decyzji opartych na chęci udowodnienia komuś czegoś, pokazania się z lepszej strony albo w inny sposób usiłujących manipulować moim poczuciem wartości. Dobra decyzja to taka, która jest podjęta z dobrych i czystych intencji. W życiu tak naprawdę chodzi o to, żeby rozglądać się dookoła siebie i chcieć znaleźć coś pięknego. Kiedy przystępuję do jakiegoś zadania, nie myślę o tym, że muszę być doskonała i najlepsza ze wszystkich. Takie nastawienie to marnowanie energii. Zamiast tego koncentruję myśli na tym, żeby użyć mojej wewnętrznej mocy i zrobić to najlepiej, jak potrafię. Zajmuję się moim życiem, nie wtrącam się do życia innych dorosłych, bo szanuję ich wolność i wiem, że nikogo nie można zmienić wbrew jego woli. Najbardziej ograniczające jest udawanie czegoś przed samym sobą. Dlatego wolę zrozumieć, skąd biorą się moje myśli i uczucia i naprawić źródło, z którego wypływają, czyli moje własne przekonania. Małymi krokami realizuję wszystko, co sobie zamierzyłam. Konsekwentnie, wytrwale, uparcie. Bez względu na to, co myślą na ten temat inni ludzie. Szukam dobrych cech w sobie i w innych. Zamiast narzekać na braki i niedoskonałości, ja wolę docenić to, co jest w ludziach wartościowe i pozytywne. To bardzo ułatwia życie. Ruszaj dalej, śmiało przed siebie i pamiętaj, że najważniejsze wcale nie jest to, co zostawiasz za sobą, lecz to, co chcesz ze sobą zabrać.